Dobrze, jakiś świadek? Ja. A więc słuchamy panny Iskry. On zabił mojego syna. Miał 2 miesiące. Przez przypadek na niego wpadł, a on wyciągnął nóż i go zabił. Wszystko widziałam. Czy to prawda? A jak powiem nie, to co się stanie? Ale co jak powiem tak? Strażnik! Zostawcie mnie. Pokoju! Straże! Więcej świadków? Są jeszcze dwa konie. Witamy panią serdecznie, królowo misji. Tak, dzień dobry. Że, a więc co pani widziała?
Ten koń ukradł moce żywiołów.
Mhm, rozumiem. Dobrze, dobrze.
A za takie czyny grozi dożywocie w więzieniu.
Co? Ja kłamię? Wy sobie jaja robicie. Zabił mojego syna! To nie przyjdzie mu płazem. Dobrze, jeszcze zastanowimy się nad tą sprawą. Wy macie się nie zastanawiać. On idzie do więzienia, zabił mojego źrebaka. A byli jacyś tego świadkowie? No nie. No właśnie. W tym jest problem. Zamkniemy go na 8 lat w więzieniu.
W dodatku karmcie go co tydzień.
Tak jest! To jeszcze nie koniec! Kiedyś będę tu rządził i to wy pójdziecie do więzienia.
Chyba żarty.
Ej, ty, nowy. Tata, tak? Dzisiaj ty stoisz na warcie. Jesteśmy tutaj prawie tydzień. Nara. Biorę se urlop. Ale tak sam? No sorry, ale więcej strażników tutaj nie ma. Kto chce pilnować jakiegoś podziemnego więzienia w jakimś zadupiu? Nara. Okej.
Może to nie był dobry pomysł, żeby być strażnikiem? <laughs> Mały. Kto mówi? Chcesz możesz wiedzieć, ile tu siedzę? Nie, dzięki. Siedzę tu prawie 3 lata. I za każdym razem jest tak samo. Za co cię zamknęli? Podobno zamordowałem komuś źrebaka. To prawda? Chyba bym tu nie siedział, gdyby to była nieprawda. Ty zamordowałeś źrebaka. To nie wszystko. Żałuj sobie tej pracy, żałuj. To będzie najgorszy dzień twojego życia. Przestań! Zwalniam się! Maluchy są takie łatwowierne. Wreszcie koniec z tymi kajdanami. To dopiero początek.
Come and fly away with me. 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 Come and fly away with me.
To już koniec treningu?
<laughs> Nie, nieźle dałaś czadu. Naprawdę dobrze ci idzie czarowanie wody. Lepiej niż za pierwszym razem. Dobra, to chodźmy na obiad, bo się spóźnimy.
Skarbie. Cześć!
Dzień dobry, królowo Selen. Jest sprawa. A więc pod bramą stoi koń i mówi, że to on jest królem. Czy zaatakować go, czy lepiej go przyprowadzić tutaj?
Lepiej go tutaj przyprowadzić.
A może będziemy go torturować?
Na razie nie, muszę zobaczyć, co to jest za
Okej, już idę go wezwać. Mówiłem tego łobuza.
Coś ci się pomieszało. Dobrze, przynieś, chodź tu do mnie, łobuzie.
Mówiłem, nie jestem łobuzem.
No to kim?
Kimś, kto pozbawi cię władzy na zawsze.
Chyba żarty.
Przytrzymać?
Tak.
Puszczaj mnie! Jesteś problemem.
A ty?
Andrzejem Dudą!
Kiecka.
Przymknij dziób!
Tylko nie wyrwij. Co się dzieje?
Gówno się dzieje.
Puszczaj!
Nigdy! Koniec twoich rządów, Selon.
Nie kłam!
To jest już twój koniec! Ale nie chcę, żebyś się stąd wydostała. To już twój koniec.